Siema, z tej strony Taczka. Dzisiaj zagramy w grę lubioną przez was wszystkich, Happy Wheels. Tu już sobie Taczka wybiera jakiś łatwy level, żeby wiecie, ogarnąć, no. No i jedziemy jakimś rowerzystą.
Z dzieckiem.
No jedziemy, jedziemy powoli, bo się rozpierdoli. No jak widzicie, te dziecko to jest chyba... Co on robi? Co to jest? Kamasutra? O. Ale dziecko...
To już sobie nie pojedziemy.
No to dalej chyba już sobie nie pojedziemy, bo ja... chyba, że dziecko umie. No, następne podejście. Ło! Dobra, jak na razie to widzimy, że o... Jakoś idzie. Wow! Przeżył! Może dostaniemy jakiś bonus za to, że dziecko w jednym kawałku dojedzie do mety. No ale nie jestem pewien. Wow! Co on tak pedałuje?
Jebany na sterydach leci.
Co to my na jakichś kolcach jedziemy? Uuu! Co dla tego dzieciaka? Jezu! Dobra, czekaj, tego Zenek, policzymy, w ilu kawałkach dojechaliśmy do mety. jeden, dwa, siedem, Q.
cztery, piętnaście.
Dobra, dużo nas tu jest, dobra.
Bierzemy inną mapę.
To teraz bierzemy inną mapę, bo jak widzicie, tamta była za łatwa dla takiego jak my, Taczka. No, o, da się wybrać jeszcze Hara. Mm. Bierzemy tą.
To nie działa.
Dobra, bierzemy kogo? Bierzemy tego pana z problemami. No. Wow, ale on ma speeda. Co mu chyba nogi odpadły.
Po co mu wózek?
Uuuu.
Patrz. <laughs>
Co to, krew tam leci?
Serce. Chyba.
Kawałek tej postaci. I z powrotem na miejsce spawnu.
I znowu.
Dobra, bierz restart.
Spróbujemy bez spacji.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ups. U. U. Od dzisiaj boję się schodów. Wolę drabinę.
<laughs> Dobra, bierzemy innego B M X.
Hmm.
Czy wybraliśmy B M X? No bierzemy pierwszą lepszą.
Bierzemy happy. Bierzemy znowu naszego kochanego rowerzystę z dzieckiem, którego chyba on nie kocha. No to zaczynamy. Uuuu. On chyba nie ma karty rowerowej.
A weź i jedź, jak Zielinko dał mu. Powiedz, że Zielinko dał mu kartę.
Nie, bo będzie obrażony.
Ej.
Dobra, jedziemy po kamieniach.
Tak pewnie Zielinko tego nie, nie ogląda.
Ale będzie lipa, jak się wywali.
Usz.
Uuu.
To wsiadaj do roweru.
Dobra, jeszcze raz próbujemy, bo dla taczki to jest chyba sprawi problemy ta mapa.
To do trzech razy sztuka.
Do trzech razy, suka. Wow.
Coś wznosi.
Obyśmy się znowu to, znowu to nie wywalili, bo będzie... Taczka szmato! O nie, nie, nie! Up. Dobra, taczka znajdzie zawsze rozwiązanie. Jak to taczka?
O! Ty.
Co się dzieje?
Ręka mu wisi na żyle.
Taczka zawsze znajdzie rozwiązanie. Taczka rządzi. Taczka zawsze szybsza. O, takie schody to ja lubię, no. Czemu taki nie mam w domu?
Tak. W domu.
I teraz tylko z górki. Oby. No nie no! Jezu, co to za dziura?
O,
No już nie bierzemy tego poziomu, bo zbierzemy ostatni, może będzie najtrudniejszy. Albo ten. Co to za debil? O. Nadal nie rozumiem sensu tej gry, ale spoko. Uuu.
spróbujemy jeszcze raz.
Spróbujemy jeszcze raz. Taczka się nigdy nie poddaje. I taczka ma być.
Kurde.
<laughs> Co jest? Co ja mam cały w to wjechać? Dobra, idziemy teraz po, po tym mostku. Teraz do góry. No. Co to miało być? Hy. Dobra, znowu do góry. Oby to nas tylko nie zgniotło. Nie. Do przodu, do... O. Taczka zawsze lepsza. Uuu.
Ostatni raz.
Dobra, ostatni raz. Dobra, jedziemy. Teraz to pewnie przejdziemy, no.
Do trzech razy suka.
Do trzech razy suka jest.
Dobra, zaraz dojedziemy do naszego punktu, gdzie u, nas, po prostu nas zgniotło i...
Nas zgniotło.
Dobra, jesteśmy. Taczka? Taczka! Uhu! Przebiliśmy nasz rekord. Taczka rządzi.
Ło! Co?
To taczka umie latać?
Żegnamy się i następny odcinek.
Dobra, no, żegnamy się. Ostatni odcinek. Na razie sobie powisimy, spróbujemy stąd zejść. Dobra, serdeczna taczka.